Witam, z tej strony venomlazarus i jest ze mną Mardart.
No siemano.
W tych takich e, dziwnych okolicznościach. Poczekaj, Mardart. Eee, no i tak jak zaczęliśmy, idziemy w stronę...
Jakiegoś tam pokoju pani admirał.
To jest. Eee, możemy zwalniać C. Czemu mi się to nie podoba?
Aha. Alt. I na shifcie.
Dobra.
Dobra, przeszłem.
Prawie mnie przekroiło na pół. A alt jak masz... Co tam lata za tobą? Jakiś koleś. Jak masz na dole taki y, kółko, nie? To jest miejsce wylądowania.
Mhm.
Te tu wieje.
O, jeny, jeny.
I znowu drabina.
Mhm, ale na szczęście krótsza.
Tam, pa, tam, pa, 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 pam, pa, pam, pa, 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 pam, u.
Ty, ale idziemy, idziemy, jeszcze nas nic nie zaatakowało. Co jest grane?
Nie?
O wilku mowa.
A, kurde. Widziałeś, co zrobiłem?
Mhm, dobrze.
Ogłuszam go, on upada i mogę go z buta. Tu niestety pamiętaj o tym, że trzeba wszystko przeglądać, nie?
No bo amunicji nie mamy już prawie. Bynajmniej ja.
No ja... A ile masz?
Yy, osiemdziesiąt i sześćdziesiąt.
A w ekwipunku nie masz?
No już nie.
To czekaj, dam ci trochę. Czekaj, jak to się select... Nie, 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 czekaj.
I
Ee...
inwentory
Tak, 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 tylko czym się poruszało po inwentory.
z strzałkami.
Mm. Masz, e, czekaj, drop, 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 tak. E. Kurde. Muszę się... O, masz tu, leży. Wziąłeś?
Mhm.
No, bo to były resztki.
Trzeba oszczędzać.
Oj, nie podoba mi się tutaj. O, coś tu jest. Świeci się. Ej, ale... Gdzie my idziemy?
Hey, Isaac. Am I gonna stand here all day?
Hang on, I'll be there soon.
Hey, if you're embarrassed to ask for directions, just follow your waypoint.
A, waypoint. <laughs> Zapomniałem o tym. Tu, chodź. Activate. No chodź. Minigra.
Mhm.
I trzeba te, klikać te, te... No, klikaj E. O.
Okej. Na razie to jest proste, ale wiesz. No już. Ja patrzę, czy coś nie idzie. Otwieraj.
Winda.
Nie lubię wind, bo teraz to jeszcze jest luz, ale jak windy przyjeżdżają, to przeważnie coś się dzieje złego.
M- musisz być wandalem.
<laughs> No musiałem. Ej, tu mamy światło. Imprezka, imprezka, a, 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 imprezka. <laughs>
A ty tylko byś balował.
Zobacz, imprezka, imprezka, ej, ej, ej. No o, dobra, koniec imprezki. Oj, oj, oj. Tu się coś działo. Teraz pytanie. Gdzie co wyskoczy? Aha, filmik. Panie admirał?
Aha. No chyba jej ustrzeliłem główkę. <laughs>
Oh my God.
Aha. Też manię miała. Bo jak dotkniesz y, tego, tego właśnie monumentu, to wiesz, dostajesz fioła.
Ellie, Carver, we've reached the Admiral's quarters. Isaac's...
Turn it off.
Hey, Isaac!
Turn it off.
Isaac? Carver, what's going on?
Turn it off.
Isaac!
Turn it off.
Hey!
Aha.
Turn it.
Hey!
What is it? What's going on?
Nothing, nothing. Everything's fine. Everything's fine. <sighs> Ellie, the Admiral was obsessed with making a key.
Miała obsesję.
A key to what?
Mhm.
Hey! A key to what?
Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers.
A, klucz do kontroli markera.
Oh my God.
Aha.
She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra.
Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source, the marker homeworld.
You have got to be shitting me.
O, o.
Marker homeworld.
All right, let's regroup in the control room.
Aha.
We can plan our next move from there.
Będzie go, będzie boleć.
E, e.
Clark, shake it off. Let's go. Clark!
Clark, obudź się, kuźwa! Gram tobą! Czekaj, trzeba przeszukać tutaj, bo coś będzie. O, tu jest jakiś ten...
Jakiś order był.
Audiolog.
I'm risking a lot of brave men and women behind that ice cube.
Tekst logi.
Fighting the war back home. Now,
Somebody tell me, for the love of God.
Czyli reasumując, pani admirał miała fioła na punkcie markera i na tej planecie, którą widzimy tutaj na dole, jest e, baza jakaś obcych, która kontroluje wszystkie markery we wszechświecie, albo przynajmniej w tym kwadrancie.
Mhm.
No to genialnie, no to teraz już...
To co, z powrotem do windy, tak?
Buckle here. We've tracked down a scrapped transport shuttle called the Crozier.
If we can get it space-worthy again, we can use it to reach the planet's surface.
No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here.
Aha.
Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to.
Either way, it looks like the shuttle's our only shot.
No ona ma rację, jak, jak nie powstrzymamy markerów, to nie będzie do czego wracać.
Where is it?
The biggest ship of the fleet, Terra Nova.
Widziałeś to, co się na Księżycu stało.
No.
But it's a long road.
Taka mała rzeźnia.
Well, they must have had some way to travel between ships.
Wszystko zostało wybite.
No i ożywione.
If there's a way, we'll find it.
Czyli oni kombinują. A on, a on ten oportun oportunistą strasznym jest, ten blondas. Eee. Hardart, uważaj. Nie podoba mi się tutaj. Idziemy.
To tam, a nie...
No tu było otwarte. Eee. Ktoś do mnie ciałem rzucał. No dobra, to czyli co? Wracamy tędy, tak?
No, chyba tak.
O! Okej, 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 szybciutko, szybciutko. Eee. Czekajcie, podładuję się tutaj. O. Co tam? No.
Czy, czy, suń się, suń się.
No.
Ty, panie, źle idziemy.
Źle idziemy?
No, weź B.
A czym to się sprawdzało?
Dobrze, dobrze mówiłem, że nie tędy.
Fuck.
Ups.
<laughs> Upsi.
Chyba troszkę za szybko.
<laughs> O. Jesteśmy u pani admirał.
Bynajmniej się cofać nie będzie trzeba.
Buckle here.
A, dobra.
We've tracked down a scrapped transport shuttle called the Crozier.
Nie, no to dobra, do, do tych drzwi trzeba iść.
If we can get it space-worthy again, we can use it to reach the planet's surface.
To dobrze szliśmy, tylko chyba nie do tych wiatraków.
Tutaj tak.
Chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here.
Tylko nie do wiatraka, tam gdzie były wtedy zamknięte drzwi.
Damn it, Robert! If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to.
Either way, it looks like the shuttle's our only shot.
Ja, ja i moje fejle.
Where is it?
<laughs> Pomysły twoje.
Biggest ship of the fleet, the Terra Nova.
No po prostu się za szybko rozpędziłem.
Wygl- wyglądasz, jakby coś ci na głowie urosło.
Well, they must have had some way to Travel between ships.
Nie, wydaje ci się.
Jezus. Na razie to taki luz, widzę. Dobra, lecimy na przypał, kurna, co się przejmować.
Najwyżej nas zombiaki zjedzą.
Ta, jasne. Masz pełno życia pełne, ja też. Dlaczego jesteś czerwony?
Bo mi lepiej w czerwonym, a nie jakiś taki dziwny niebieski.
O, shit, tu.
No, od razu mówiłem, że tu, a nie.
A, i, i tu jest wejście.
Afternoon, General. Admiral Graves asked me to prepare this information for you.
E, a to byliśmy kiedyś?
When the black marker was exhumed on the Earth in twenty-two fourteen, it defied our understanding of science.
Czekaj, po...
It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource-strapped times.
Hmm. Tu masz scrap metal i chipy.
There was an effort to replicate the marker, hoping to understand its technology, thereby acquiring limitless energy Imagine our surprise when we learned they are not sources of energy, but receivers of it.
Aha. Bo ludzie chcieli tak naprawdę z tych markerów to chcieli zrobić niekończące się źródło energii.
Via carrier wave from somewhere deep in space.
No, że one nie są źródłem energii, tylko one są przewodnikiem. No i z tej planety, yy, planety jest źródło.
Triangulating this marker signal revealed a previously
Dobra. Tu?
A, tu chyba zaczynaliśmy ogólnie.
undetected planet, now known as Tau Volantis.
Ta.
We hope to find the source of this signal and finally harness the energy for
E!
No chodź.
ourselves.
Ty, ale twoja broń to ma ładnego kopa.
Tak? Trochę się przestraszyłem. <laughs> No comment. <laughs>
Miło było. Dziękujemy za gościnę. Planeta nie jest dla was miła i sympatyczna.
No, wiesz co, zrobię reloada. Tutaj? Tutaj. Idziemy. Okej. Nie wygląda to za super. Jak to waiting? O, a czekaj. Access crew albo tu. A gdzie pokazuje?
<laughs> Pokazuję tu.
Tu. A co tu jest? O. Haha. Chip upgrade'ujący. Zwiększający pojemność magazynka o jeden. I shotgun.
E?
<gasps> Mamy tego, mamy blueprinta shotguna.
To dobrze.
No. Ja ci powiem tak, na pewno trzeba będzie sobie zrobić shotguna. I jeden maszynowy, z, najlepiej z cięciem.
No, na blis.
Gdzie teraz? Tu.
Stamtąd przyszliśmy. Siema! Ja tu jestem Venom, ja przyszedłem tylko na, na imprezkę z Radiem S K.
Nie, tylko nie raz, Radio S K.
Nie? O!
Isaac, there you are.
Where is everyone?
Ty.
Finding a way off this wreck. Santos, tell him what we found.
O, craft box.
Of course. We found a little maintenance craft, a skiff. It doesn't go very far or very fast, but it will take you to the outermost ships.
To ja się w tym czasie pobawię.
Here, I'm sending you the coordinates.
Aha.
Now, let's get the shuttle so we can head home already.
Robert, we are not going home.
Hey, hey, we'll get the shuttle first and decide what to do with it.
Aha, nie jedziemy do domu. <laughs>
I'm heading out to take a look at this skip.
Czekaj, a jakby... A poczekaj, a... Jest ten blueprint, shotgun, tak?
Mhm.
A jak go zrobić? Craft items, ammo, możemy zrobić ammo i już te, i paki, medium paki z somatic gelu.
Spoko.
No dobra, kochani, mam nadzieję, że się podobało, było tak dziwnie trochę, powiem szczerze. Ale im dalej, w-, w-, że tak powiem, no, mamy tam jeszcze trochę czasu, to zobaczymy, może czekaj, ja sobie jeszcze broń porobię. Oj, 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 szybciutko, czekaj, jak to zrobić, jak to zrobić? Może zamiast Tesla... Czekaj, które to jest góra?
<sighs>
E?
Ale zabawy z tym robieniem broni, żeby to jakoś by wyglądało. Czekaj, tu muszę dać to.
Ha. Teraz pytanie, czy standard frame czy heavy frame? Zróbmy na heavy. Plasma core czy Tesla? Co jest, y, które to wali, y, cięciem? Tesla, nie?
Yy, tak, ale czy chodzi o elektrycznym, tak?
To jest.
To tak, Tesla.
To jest upper tool. Lower tool weźmiemy sobie Rotation Claw, Claw Module? Co to jest? Spróbujemy to.
Okej. Ta,
Reloada sobie na górze damy lepszego.
ta broń by mogła być.
I szybkostrzelność, a tu klipy damy.
Teraz tą przerobimy. Yy,
Okej.
Rotary słów modu? Co to jest?
No właśnie nie wiem, właśnie to wziąłem.
Aha, że pozwala o obracanie o, o dziewięćdziesiąt stopni.
A to nie, to ja chcę Plasma Core w takim bądź razie.
A ja sobie dorzucę Teslę.
Eee. A to ciekawie wyszło. Tesla?
Mhm.
Ja na górze mam Tesla.
A ja robię co innego zupełnie.
Aha.
Czaj.
No dobra.
O, wyszło tak jak chciałem.
A, pistolet sobie przerobię teraz.
Dobra. I teraz jeszcze medic paki przerobimy. Jeżeli się da.
Czekaj, jaki sobie military engine? Nie no, bez, bez przesady. A jak ty to do, dorzuciłeś do tego plasma core? Czy, czy jak do tego? Do maszynowego?
Mm, no, jako ten. Dolny.
A, jako dolny.
Okej, dorobiłem sobie troszkę też amunicji.
Dobra. Ja mam dużo amunicji, to muszę sobie przerzucić z banku.
I...
Bo nie będę zużywał tam tego metalu i tak dalej, nie?
Nie no, ja sobie zrobiłem co nieco.
Dobra.
Bo tego... Cze, a czy da się przerobić to na scrap?
Czekajcie, weźmiemy sobie... Da się. Można sell zrobić.
Yy, pysku.
Dobra, wezmę... Czekajcie, jeszcze zostawię tak naprawdę...
W ekwipunku zostawię tylko te duże paki.
O!
Yy, to będzie tak, sell.
Dobra, jak to strzela? Fajne. Dobra, a tutaj...
A co, po...
Aha, bardzo fajne. No teraz zaczyna być to z klasą.
co my w ogóle potrzebujemy na... Aha, nie mam scrap metalu i nie mam tych yy, semi.
Bardzo dużo rzeczy nie mamy, chodź, idziemy. Mamy jeszcze chwilę, więc idziemy. Okej, ciemno. No będziemy, musimy zmienić upgrade rig and change suit. Suit? Kiosk? Gdzie jest suit? A, ja mogę zmienić ubranko.
Ty, ale posuń do...
Engi-, engineer. Iwa.
Bo zajął mi maszynkę.
Inżynier. O, Iwę weźmiemy. Jak ja wyglądam? Jak idiota. To zaraz będę jeszcze bardziej <laughs> wyglądał jak idiota. Bo ja dostałem ubranko z racji tego, że inną wersję tego, yy, znaczy inną, tam do upgrade'y miałem jakieś.
Szczerze?
Tak, ty tak samo wyglądam.
Nic się nie zmieniłeś.
No to taki weźmiemy. No rzeczywiście się nic nie zmieni. Myślałem, że się zmienia, a tu... A tu dupcia. Dawaj, ja muszę wyglądać O P. <laughs> O P.
<laughs> Pracownik stoczni.
Szczerze, teraz lepiej wyglądasz. Ale i tak jeszcze ci daleko.
I można... Ee, jak będziemy mieli wystarczająco dużo scrap metali, można upgrade'ować yy, ten. Swój pancerz.
Mhm.
Dodawać różne tam rzeczy i tak dalej. Dobra.
Aha.
O.
Isaac, Norton here.
Ja mam tylko dwa.
Are you contacting me on a private channel?
No jeden, który masz na sobie.
Because I need to know if you're on my side.
Mhm.
We're taking sides now?
I know you two had a thing, but she's mine now, and I love her too much to let her do this.
Aha.
No i później upgrade'y suita.
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
On chce nas zdradzić.
Look, look, we both know how this is going to end.
Kto?
If they found a way to stop the markers two hundred years ago, don't you think we'd all be safe by now?
To ten blondas właśnie gada.
It doesn't add up. Oh, I get it. I get it. You think you and her.
Yy, wychodzimy
Yeah, look, forget it.
Tak, ja otworzę.
na zewnątrz.
It's over, all right?
Aha, bo on chce...
Czekaj, jeszcze.
Niech spada. Wiesz, czego on chce? No wchodź. On, sukinsyn, chce, że wie, żeby olać wszystko.
I zwiewać.
Ta, bo, bo on tamtą kocha i, i wiesz. O shit.
Aha, że jak będziemy potrzebować tlenu, to mamy po prostu...
Tam lecimy.
Czekaj, tylko jak się tego używa?
E, pewnie.
Aha.
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel C M S Greeley.
Dobra, gdzie ty? Aha, tam poleciałeś.
This could be really important.
Jej.
If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out.
Fajnie tu jest. Optional. O, dostaliśmy opcjonalną tą. Czekaj. Eee, jak się sprawdzało?
Tab.
To może pierw optional mission zrobimy.
Ta.
Dobra. To optional pokazuje też w środku. O,
No co, zawsze.
ty, bo mi się tlen kończy. Za kilka dni.
To tu masz butlę.
E, no dobra, jak tu wejść? A, bo musimy pierw pewnie usiąść na ziemi. O. Eee, he.
Czemu ty prowadzisz?
Bo ja jestem mistrzu.
Ale ja ci nie ufam, ty nie umiesz jeździć.
Czekaj, co tu mamy? C M S, Bruce Low, current location.
A która to była misze, misja ta poboczna?
No chyba to właśnie.
Tak? Ex, y, Explore Gridley?
Mhm.
Czy do Terranova?
No, no polećmy najpierw do e, Gerli.
Dobra, no to lecimy.
A zobaczymy, jak wysiądziemy.
<laughs> Zobaczymy, jak wysiądziemy. No wpierw poboczne, bo zawsze poboczne możemy znaleźć jakieś dobroci.
No.
Ej, fajnie to wygląda.
Ale ty prowadzić nie umiesz, co, a co dopiero latać.
Jest jakie złomowisko statków tutaj.
No. Ty, tylko ciekawe, czemu nas nie atakują jeszcze te bombki, co wtedy były.
Bo one może na wyższej orbicie są. No dobra. Wysiadamy.
Yy, a jak to się robi? <laughs>
Normalnie escape.
Się śmieję.
No dobra. To tu.
Czekaj, tab.
E, a co to jest tu?
Ups, nie to.
Robaczki! Się przestraszyłem. Czekaj, do B... tu. Dobra. Lecę. A jak się uzupełnia tlen w końcu?
Yy, musisz F na ten. Po, kinetykę i E. Jak trzymasz.
<laughs> Wytarzałem się. <laughs>
W sumie też skorzystam.
Dobra.
Aha, zużyłeś.
Tak?
Ta.
Otwieram. Chlup. Jak słyszysz takie czasem blum, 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 taki wiesz, jakby radar, yy, to jest takie miejsce, że jak to słyszysz, to będziemy mieli później takie robociki, które będą za nas scrap metale zbierały.
Czekaj, ja se wezmę na tą broń.
Co to tak jest, no? To ty świecisz? Co tutaj świeci? A to ja świecę.
Hey, Santos. I made it inside the Greeley. Any luck with that encrypted message?
No, but if you can find the source, maybe we can find a way to decrypt it.
Roger that.
A to mi oczy tak świecą.
Isaac out.
<laughs> Oj, oj. Ja tak się zastanawiam, co jest grane. Czekaj, nie, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź, nie wchodź.
Czekaj, najpierw przeszukajmy.
No właśnie. O, frame jest. Compact standard frame.
Tutaj masz jeżeli ammo.
Tu coś jest?
Dobra.
Nie. Na szczęście części od razu obaj dostajemy. Dobra, nic więcej nie ma.
No dobra, to wiesz co, to będziemy tutaj kończyli w takim razie.
No, też tak myślę.
Mam nadzieję, że kochani się podobało, bo temu kolesiowi na zewnątrz chyba nie za bardzo. <laughs> Więc komentujcie, subskrybujcie oczywiście. Weź, bo rozwalisz szybę i wchłonie nas. O, kask.
Ale ja chciałem kolegę zaprosić do środka.
<laughs> W następnych odcinkach będzie coraz mocniej, więc szykujcie portki i trzymajcie się do następnego.
Siema.
Hejka!